Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę jutro, boli bania.
Davis, what is this? What does this do in your fancy car?
Ochrona mnie wygania, na awaryjnych światłach skończę
Jutro.
Siema, Eniu.
O, ona dzisiaj w nocy nie chce zostać sama. Jak odbiorę mój fon, to przez godzinę gada. Zabrałem ją na miasto i wszystko jest bajka. W Uberze tu się kleje, bo wylałem szampan.
I jechane z tym koksem.
Jadę na skuterku po ulicach, szkr, szkr, szkr. Gdzie moje ziomeczki, bo mam dzisiaj dobry humor.
Mordo, wypadł mi z kieszeni cały plik, plik, plik. Więc wyciągam kartę Freeza, robię pik, pik, pik.
Dziś, dziś, dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę jutro, boli bania.
Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę jutro.
Wjeżdżaj, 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 kręć, kręć, kręć. Tak, puszczaj te sprzęgło. Dobra, dobra, dobra. Czekaj, no. No czekaj, no hop, co kurwa mi titoś sam, no. Bo już mnie zaro krew zal. Nie tu, tu nie wolno ci jechać, tu w lewo.
O, ona dzisiaj w nocy nie chce zostać sama.
Kurwa, jedziemy.
Jak odbiorę mój fon, to przez godzinę gada. Zabrałem ją na miasto i wszystko jest bajka. W Uberze tu się kleje, bo wylałem szampan. Ona to jest gwiazda przed kamerą jak Wieniawa. Złamała mi druta, teraz idziemy pospawać.
Ten diament na jej palcu widzę, gdy nie może gadać. Ciężko złapać oddech, kiedy wrzuca na mnie bagaż. Możesz wszystko o mnie wiedzieć oprócz haseł na konta. Awaryjne światła na nas, Freezy, mister Polska. Ja i me ziomale z remontu.
Hurra, hurra!
Siema, Eniu.